Cześć, witam Was na kanale motokolored. Dzisiaj prezentacja Junaka R X One. W mojej ocenie niedoścignionego wzoru w, w pojazdach Adventure wśród marek, które oferujemy. Zapraszam do oglądania. Model, przed którym stoimy, po raz pierwszy można było zobaczyć jego sylwetkę w ofercie Rometa. Był to Romet A D V sto dwadzieścia pięć F I i tam występował przez dwa lata. Natomiast później pojawił się w ofercie Junaka jako Junak R X One i wtedy zaczął być coraz bardziej popularny, coraz większą rzeszę użytkowników posiadał. Tutaj mamy przed nami najnowsze wydanie tego pojazdu. W tej chwili już jest silnik chłodzony cieczą o mocy ponad dwanaście koni. Jeśli dobrze pamiętam, to dwanaście przecinek sześć konia mechanicznego. Przy czym jego starsza wersja silnik, miała silnik chłodzony powietrzem o mocy około dziesięciu koni mechanicznych. Także tutaj zmiana tego silnika naprawdę przyniosła bardzo dobre rezultaty, ponieważ pojazd o wadze stu siedemdziesięciu pięciu kilogramów no też potrzebuje odpowiednią ilość mocy, żeby sprawnie się poruszać po drogach i delikatnych bezdrożach. Dlatego tutaj silnik chłodzony cieczą, przy czym to jest silnik chłodzony cieczą z czterema zaworami na cylinder, dość nowoczesna jednostka występująca również w innych pojazdach z, gór, z wyższej półki w ofercie Junaka. No tutaj naprawdę zdaje egzamin. Przejdźmy sobie do omówienia tego pojazdu. Postawiony jest on na kołach siedemnastocalowych. Z przodu mamy oponę sto przez osiemdziesiąt, osadzoną na aluminiowej feldze o bardzo fajnych kształtach. Od razu przejdźmy też do układu hamulcowego. Z przodu jedna duża tarcza z zaciskiem trójtłoczkowym. Przy czym tutaj realizacja układu C B S jest taka, że środkowy tłoczek jest spięty z tylnym hamulcem, natomiast zewnętrzne są podpięte pod pompę na kierownicy. Zawieszenie typu upside down z długimi, grubymi, sztywnymi rurami, doskonale wpisujące się w charakter tego pojazdu.
Z tyłu również koło siedemnastocalowe z oponą sto dwadzieścia przez osiemdziesiąt osadzone na feldze o tym samym kształcie, natomiast nieco szerszej. Z tyłu również znajduje się hamulec tarczowy, natomiast zacisk już jest z jednym tłoczkiem. Tutaj nie potrzebujemy aż tak dużej siły hamowania, w związku z tym taki zacisk w zupełności wystarczy. Natomiast ciekawostką jest to, że prędkościomierz w tej chwili jest tutaj, czujnik prędkościomierza jest zainstalowany przy tylnym kole. W starszych wersjach czujnik był przy kole przednim. Przeniesienie napędu, jak to w klasie sto dwadzieścia pięć, realizowane jest za pomocą łańcucha aż do silnika. I tutaj mamy właśnie największą zaletę tego pojazdu. Silnik chłodzony cieczą z czterema zaworami na cylinder, dysponujący mocą ponad dwanaście i pół konia. Natomiast tutaj również moment jest istotny, bo nie tylko konie są ważne, owszem, one są potrzebne do osiągnięcia prędkości maksymalnej, natomiast przede wszystkim na co dzień jeździmy momentem obrotowym. Dodatkową zaletą jest to, że zainstalowana skrzynia biegów ma tutaj sześć przełożeń, w związku z tym ta moc może być precyzyjnie dozowana i oddawana w, przy takich prędkościach, jakie sobie zażyczymy. Tutaj zastosowanie tego szóstego biegu naprawdę poprawia komfort jazdy tym motocyklem, a dodatkowo jeszcze precyzja, z jaką te biegi się zmieniają, sprawia olbrzymią przyjemność. Silnik, jak i przednie owiewki osłonięte są tutaj pięknymi, ładnie wykonanymi gmolami, które ładnie komponują i fajnie komponują się z całą resztą motocykla. Widać, że są stworzone pod ten konkretny pojazd. Za przednim gmolem, za tą gustowną krateczką, znajduje się chłodnica, a de facto dwie chłodnice. Po prawej stronie znajduje się chłodnica wraz ze zbiorniczkiem wyrównawczym płynu i z korkiem wlewu. Natomiast druga chłodnica znajduje się po stronie lewej i ona posiada wentylator. Tak to rozwiązano, żeby nie przesuwały, nie przesunąć tego wszystkiego do przodu, żeby nie blokowało nam kąta skrętu. W związku z tym zdecydowano się na takie rozwiązanie, w mojej ocenie bardzo przemyślane i sprytne.
Tutaj znajduje się jeszcze osłonka pod silnikiem. Mamy rozdzielacz do układu hamulcowego. Dźwignia zmiany biegów precyzyjnie pracuje tutaj. Owszem, luzy są, ale te luzy muszą być takie, ponieważ tutaj te mechanizmy nie są smarowane, więc taki luz, jaki jest za, zrobiony w tej chwili, no musi taki być, żeby to pracowało sprawnie. Stopki, zarówno kierowcy, jak i stopka pasażera, bardzo ładnie wykonane, z odlewów aluminiowych, mocno zaskakujące, one z czasem nie będą się, nie będą wibrowały, nie będą hałasowały. Z tyłu mamy zainstalowane trzy kufry. To są kufry dostarczone w standardzie z tym pojazdem. Nie są to akcesoryjne. Ten pojazd zawsze jest sprzedawany z takimi kuframi. Kufry boczne również są zabezpieczone za pomocą gmoli. Jedyną rzeczą, którą nie do końca rozumiem, jest to, że żeby otworzyć kufer, za każdym razem trzeba zrobić to za pomocą kluczyka. Nie da się wyjąć go w pozycji otwartej, tylko za każdym razem trzeba go zamknąć, żeby wyjąć. Nie wiem, czy jest to zrobione specjalnie, żeby nie jeździć z niezabezpieczonym za-, y, kufrem za pomocą zamka, czy z jakiegoś innego powodu. No po prostu tak to jest. Kuferki też fajnie wykonane. W środku mamy siateczki do trzymania bagażu. Każdy kufer boczny jest za pomocą czterech śrub mocowany. Również kufer centralny jest przykręcony do tego mocnego stelaża za pomocą czterech mocnych śrub. Stalowe uchwyty, tutaj nie ma plastików, które się zrywają. Porządne stalowe ograniczniki kąta otwarcia. Nawet jak tutaj coś położymy, nic się nam nie urwie. Więc najpierw zaczaskujemy. Momencik, coś jedną ręką. Przepraszam, że teraz odsunąłem. O, jeszcze nie chodzą płynnie, to się musi wszystko ułożyć. Jest świeżo po montażu, więc za chwilę, za niedługo będzie to działało dużo sprawniej. Zawsze jak to jest coś jest świeżutkie, to musi się ułożyć. Również w drugim kufrze tutaj jest trochę mniejsza pojemność ze względu na to, że zostało wykrojone miejsce na tłumik, który się za nim znajduje. Natomiast też są gumy. Gumy można oczywiście podczepiać sobie, zdemontować.
I kufer centralny, największy, tutaj spokojnie zmieścimy kask integralny, czy nawet z podnoszoną szczęką duży kask i jeszcze sporo drobnostek. Tutaj mamy akcesoria, które zostały nam po montażu i również, żeby go domknąć, trzeba użyć kluczyka. Tak się komponuje rura wydechowa, jest bardzo ładnie tutaj wkomponowana wokół tych kufrów z tyłu pojazdu. Nie przeszkadza, nie wadzi. Również tutaj jest tak poprowadzona, że nie ma możliwości, żeby się oparzyć. I zobaczcie, tutaj mamy jeden katalizator, tutaj mamy drugi katalizator i tutaj dopiero tłumiczek. No, żeby spełnić normę Euro pięć, no, najczęściej spotykane są właśnie w tej chwili układy z dwoma katalizatorami. Dźwignia hamulca tylnego, fajny aluminiowy odlew, pompa schowana też za osłonami, co prawda plastikowymi, ale tutaj chodzi o to, żeby butami nie uszkodzić, nie uszkodzić jej. Czy to okablowania, czy, czy wężyka z, do, ze zbiorniczka wyrównawczego. Tutaj jest właśnie zbiorniczek do tylnego układu hamulcowego. Przejdźmy teraz do widoku od, ze strony kierowcy. Zobaczcie, kanapa tutaj fajnie wyprofilowana. Kierowca siedzi pewnie w miejscu dla niego przeznaczonym. I zobaczmy, jak to wygląda. Mamy obrotomierz, prędkościomierz, zegarek, przebieg dzienny, przebieg całkowity, plus podstawowe kontrolki, bieg neutralny, kierunkowskazy, światła długie, check engine i tutaj jeszcze jest port U S B do ładowania telefonów, aczkolwiek tutaj już jest przygotowany uchwyt pod uchwyt na telefon, w którym również będzie zainstalowana ładowarka,
Handbary.
które tutaj się znajdują. One bardzo ładnie się komponują z całym pojazdem, natomiast to są akcesoryjne. Klient sobie takie zażyczył i naprawdę bardzo ładnie komponują się. Jeżeli ktoś nie wie, że to jest akcesoria, to pewnie by pomyślał, że te pojazdy tak po prostu są, taką mają specyfikę.
Dodatkowo kierowcę chroni ta szybka, co prawda niezbyt wysoka, natomiast jeżeli komuś przeszkadza wiatr, on nie dmucha bezpośrednio na klatkę piersiową, tylko w, bardziej dmucha na kask. Jeżeli komuś by to przeszkadzało, jak najbardziej można tutaj dołożyć sobie deflektor na górę, tak żeby mocniej osłonić się od wiatru. Ale to wszystko zależy od tego, jak ten pojazd będziecie użytkować, czy bardziej na trasy, czy będziecie jeździć gdzieś po bezdrożach, gdzie nie ma dużych prędkości. Można sobie to wszystko doposażyć, zrobić pod siebie jak najbardziej. Jeszcze słowo o oświetleniu. Uruchomimy tutaj pojazd. Światła się uruchamiają automatycznie, z przodu żarówka halogenowa, aczkolwiek dużej mocy, bo z tego co tutaj patrzyłem, to jest pięćdziesiąt, sześćdziesiąt na pięćdziesiąt pięć watów, czyli H cztery o takiej mocy jak jest instalowana w samochodach. Dla przypomnienia Wam powiem, że w większości motorowerów i motocykli klasy sto dwadzieścia pięć przedni reflektor, jeżeli jest halogenowy, to ma trzydzieści pięć na trzydzieści pięć watów, więc tutaj żarówka jest dwukrotnie mocniejsza. Po bokach mamy bardzo ładnie skomponowane światła pozycyjne. No i tutaj już nie ma przełącznika do świateł, bo pamiętam, że we wcześniejszej prezentacji starszej wersji pomyliłem się, że przełącznik nic nie robi, a on właśnie załączał i wyłączał to oświetlenie pozycyjne. I z tyłu tak wygląda tylna lampa. Kierunkowskazy oczywiście przód, tył, LEDowe, co już praktycznie staje się standardem. No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na jazdę testową tym pojazdem.
Dziękuję Wam ślicznie za prezentację. Mam nadzieję, że się Wam podobała zarówno prezentacja, jak i pojazd. Jeżeli mielibyście ochotę posiadać taki sprzęt, zapraszamy do naszego salonu. Oprócz sprzedaży w wersji fabrycznej oferujemy montaż różnych akcesorii, dodatków. To, co klient sobie zażyczy, montujemy i pod specyfikację klienta taki pojazd jest przygotowany. Zapraszam również na nasze pozostałe social media, gdzie zawsze znajdziecie jakieś ciekawe nowe wiadomości. Pozdrawiam, cześć. Jeżeli chcielibyście takie pojazdy zakupować, zapraszam do naszego salonu. Zakupować? No bez sensu to. Czy wyłącz. Muszę